Hej kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i na samym początku chciałam Was przeprosić, <laughs> jeżeli będę mówić trochę przez nos, ale boli mnie dzisiaj trochę gardło, więc tak, i też chciałam Was przeprosić za to, że przez 2 tygodnie nie było filmiku. Miałam tak zabiegane te 2 tygodnie, że po prostu nic nie miałam czasu zrobić. Dzisiaj nie poszłam do szkoły i <laughs> nagrałam ten filmik, bo już naprawdę nie miałam kiedy tego zrobić. I dzisiaj nadarzyła się taka okazja, że nie poszłam do szkoły, więc stwierdziłam, że nagram dla Was filmik. I jeszcze chciałam Wam podziękować za ponad 10 tysięcy subskrypcji. Wybiło mi to ostatnio jakoś. Tak wchodzę na kanał i tak wow, już jest 10 tysięcy. Taki szok, więc chciałam Wam zrobić dwie niespodzianki. Jedna to by była w formie challenge'u, a druga w formie, nie wiem czy pamiętacie, Calling People Challenge. Teraz by też było telefon z widzami, pamiętacie to? Jeżeli tak, to mam dla Was znów taką propozycję, żebyście zostawiali w komentarzach pod tym filmikiem. Nie pisali mi nigdzie na Instagramie, na Facebooku, na mailu, nigdzie, nigdzie indziej, tylko pod tym filmikiem swój numer telefonu. Mam nadzieję, że napiszecie swój numer telefonu. Komentarze będą wyłączone, tylko ja będę widzieć te komentarze, więc nie musicie się martwić, że ktoś wasz numer telefonu sobie zapisze, będzie sobie z was żarty robił później czy coś. Więc nagram taki filmik, jak dzwonię do was na wasze numery telefonów. Mam nadzieję, że podoba wam się ta propozycja. Jeżeli tak, to piszcie swoje numery w komentarzach i któregoś tam dnia, jakoś pewnie po godzinie 15, 16 będę do was dzwonić, później się z tego pojawi filmik i chciałabym, żebyście mieli jakieś do mnie pytanie, na które mogłabym odpowiedzieć, takie, to by było takie Q&A na żywo, dosłownie na żywo, bo odpowiadałabym na wasze pytania, nie wiedziałabym, jakie są te pytania, więc jeżeli macie do mnie jakieś pytania albo chcielibyście chwilę pogadać, cześć Julka, to piszcie swoje numery telefonów w komentarzach pod tym filmikiem, pod żadnym innym, tylko pod tym. A drugi filmik, challenge, również jakiś tam specjal, wymyślę jeszcze, znaczy mam w planach, ale to wiecie, tak. Tak na razie nic pewnego, na razie tylko ten telefon z widzami. A teraz już, żeby nie przedłużać, przechodzę do filmiku, bo mam dzisiaj dla was haul zakupowy znowu. Znowu wiem tych... Kurde, Julka! Wiem, tych haul jest u mnie na kanale ostatnio całkiem sporo, ale to dlatego, że zamawiam sporo rzeczy, jakiś tak znów mi naszedł taki szał zakupowy. Zresztą <laughs> zaraz tutaj zobaczycie, dam wam do pokazania parę rzeczy. Jednej rzeczy teraz nie mam przy sobie, bo akurat mama mi zabrała tą rzecz, dzięki mamo. Mówiłam ci, zostaw te futerko, ale nie, mama musiała je wziąć i nałożyć dzisiaj akurat, więc tego wam nie pokażę, trudno, ale mam tutaj wam raz, dwa, trzy, cztery, pięć rzeczy, sześć do pokazania. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do oglądania. A więc jeszcze taka mała informacja, bo tutaj tak spojrzałam, że mam wam do pokazania buty.
Bo ostatnio 30 stycznia miałam balik gimnazjalny, więc jeżeli jesteście ciekawi zdjęć i w ogóle, to zapraszam Was na mojego bloga. Link do mojego bloga macie w opisie pod tym filmem, więc zapraszam Was, jeżeli jesteście ciekawi, jak byłam ubrana, jak ogólnie zdjęcia z baliku, tam niektóre, na których ja jestem, bo może nie dodawałam tych tam z innymi, bo może by nie chcieli tego, więc tam są zdjęcia. Jeżeli macie mnie na Snapie, to widzieliście taką mini relację na Snapie, na Instagramie też dodałam tam chyba dwa zdjęcia, więc zapraszam Was, wszystko macie podane w opisie i tutaj Wam też podam Instagrama, Snapchata i Facebooka. Koniecznie wchodźcie na moje te internety, żeby być na bieżąco, żeby nie być tylko na YouTubie, żeby być ze mną wszędzie. Zaczynamy więc, zaczniemy od tych butów. Ja na balik chciałam koniecznie mieć, znaczy na początku chciałam czarną sukienkę z czerwonymi dodatkami i miałam straszny problem z wybraniem butów, ponieważ jedne były za bardzo mnie cisnęły, drugie tak jakoś nie mogłam w nich wystać, bo były w ogóle niewygodne, trzecie jeszcze coś tam, czwarte w ogóle mi nogę skracały, piąte to w ogóle wygląda, jakbym miała 40 jakiś rozmiar, a w końcu poszłam do CCC i natrafiłam na buty, które są naprawdę bardzo wygodne. Obcas nie jest wysoki. Na początku chciałam, żeby były wysokie, ale jak miałam do wyboru jedne takie czarne, wysokie, to nie, to stwierdziłam, że nie. I one są takie lakierowane. Możecie tutaj teraz zobaczyć. Zobaczcie, one mają taki naprawdę malutki obcas, co mi w ogóle nie przeszkadza, bo przez to, że mają malutki obcas, to mają taki czubek, a buty z czubami tak trochę wydłużają, więc w sumie ten obcas tak bardzo nie skraca. I one mi się strasznie naprawdę spodobały. I one tak naprawdę w każdym świetle mają inny kolor. Jak tak teraz patrzę, to w aparacie są takie czerwone, takie jakie były w sklepie, a jak patrzę tak pod naturalne światło, to one mają taki bardzo, bardzo ciemny różowy. Więc nie wiem, jaki one mają kolor tak naprawdę. Ja akurat wzięłam sobie rozmiar 36 i powiem Wam, że jestem z tych butów bardzo zadowolona. Tańczyłam w nich i było mi naprawdę bardzo wygodnie, nie spadły mi ani z nogi, ani mnie nie cisnęły, ani nic, więc są naprawdę, naprawdę bardzo wygodne. Wiem, że możecie powiedzieć, że są wygodne, bo nie mają dużego obcasa, ale jednak to jest czub, czub zawsze tam trochę dusi czy coś. Obcas to też jest zawsze obcas, zawsze można się poślizgnąć, potknąć czy coś. Nic z tych rzeczy, wszystko było naprawdę spoko. Mogłabym przechodzić cały dzień w tych butach i w ogóle mnie nogi nie bolały, więc to jest chyba tak naprawdę największa ich zaleta, bo nie dość, że bardzo mi się podobają, to jeszcze spełniają swoją funkcję, są wygodne i w ogóle i strasznie mi się podoba to, że tutaj one to są po tej stronie tak zakryte, a po drugiej stronie, widzicie, tak są tylko tutaj zakryte, tutaj mają takie, nic tutaj nie mają, taką dziurę mają i tutaj z powrotem znowu zakryte i to tak strasznie ładnie to wygląda. Zresztą możecie zobaczyć na moim blogu zdjęcia, one są takie lakierkowane i ogólnie jestem z tych butów bardzo zadowolona i mam wrażenie, że przydadzą mi się jeszcze na niejedno wyjście, więc super Wam polecam naprawdę takie buty. No, jest tu napisane Jenny Fairy, więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany. No.
Przejdźmy teraz do strony internetowej, do strony ROMWE, z której ostatnio jestem bardzo zadowolona. Składam tam cały czas zamówienia, bo cały czas mi się coś podoba i mam Wam do pokazania dwie bluzy. Ja jestem największą fanką na świecie bluz i kolekcjonuję wręcz bluzy. <laughs> Jeżeli chcecie filmik o moich bluzach, to możecie napisać. I mam dla Was do pokazania właśnie dwie bluzy. Ja bluzy to tylko do leginsów, albo czasem też do jeansów, albo po prostu... Ja uwielbiam bluzy, to jest moja miłość od zawsze i kocham bluzy. Więc pierwsza bluza, wzięłam ją ze względu na napis, jest taka zwyczajna, nawet sobie pomyślałam, że na takie luźne, luźne dni będzie akurat. Mimo ona jest biała, ale ma tutaj czarne takie rękawki, kawałek, tutaj ma czarne tło pod napisem, pod czerwonym napisem USA. Strasznie mi się ona spodobała. Ja lubię takie większe, obszerne bluzy, więc ta bluza akurat mi się bardzo spodobała. W środku, co mnie bardzo zdziwiło, bo nie przewidziałam tego, że jest taki bardzo milusi materiał, taki bardzo nie może misiowy, tylko taki polarowy, więc ta bluza będzie naprawdę na pewno bardzo ciepła. Ta druga, którą Wam zaraz pokażę, jest bardzo mega słodka i też ma taki w środku polarek, więc ogólnie z tych bluz jestem bardzo zadowolona. Udane zamówienie i jeżeli chcielibyście zamówić sobie te rzeczy, to oczywiście link do nich podam Wam w opisie. No a druga bluza to jest... Nie wiem, czy wiecie, ale ja ostatnio jestem po prostu zakochana w Nutelli. <laughs> Jem Nutellę łyżkami, ale nie mówcie nikomu, wiecie to tylko wy. Jest ona również biała, taka czarna, gdzieniegdzie z czerwonymi jakimiś tam napisami. Nawet nie wiem, co tu pisze, powiem wam szczerze. A, milk, no to wiem, to wiedziałam, że pisze tutaj milk czerwonymi napisami. Mogłaby być ona troszkę, mogłaby mieć troszkę dłuższe rękawy, bo jednak ja nie lubię takich bluz, co są po prostu idealnie na mnie dobre, tylko ja wolę takie szersze, bardziej obszerne i bardziej mi się one po prostu podobają. Jeżeli chodzi o materiał, to jak mówiłam, w środku również jest taki polarek. Tutaj jest słoik z Nutellą, co jest po prostu... Boże, no, czy to nie jest urocze? Przecież to jest takie piękne. No, zobaczcie, no, słoik z Nutellą, jeszcze napisany milk i w ogóle kocham Nutellę. I to jest taki mega fajny materiał. Nawet nie wiem, jak to mogę opisać, co to jest za materiał, bo tutaj jest inny, taki, tu jest też taki, tutaj jest już takie wyszyte normalnym, a tu jest taki jakby foliowy, taki, ale taki bardzo gruby, taki foliowy, więc ta bluza również jestem z niej zadowolona, strasznie mi się podoba i te rzeczy Wam naprawdę polecam, jeżeli szukacie jakichś bluz, więc no. Teraz pokażę Wam tak szybciutko tylko lakier do paznokci. Ja jestem też wielką fanką lakieru do paznokci, zawsze jak idę gdzieś do Rossmanna czy gdzieś, to zawsze kupię jakiś lakier do paznokci, więc tutaj mam lakier z Eveline 78, taki różowy. Wiem, że pewnie teraz tego nie widać, bo jest w ogóle bardzo jasno, zbyt jest trochę przyjaśnione, ale różowy lakier, jeszcze go chyba nie używałam, więc nie mogę Wam nic o nim powiedzieć, ale jeżeli ktoś szuka takiego lakieru różowego, takiego bardzo rażącego, to taki jest. Ma tutaj taki dosyć gruby Potyczek. Następnie są spodnie od dresów, które powinnam Wam pokazać we wcześniejszym haulu, ale niestety gdzieś mi tak przepadły, zapomniałam o nich i w ogóle. Spodnie od dresów, ja jestem totalna dresiara ostatnio i Boże, jakie one są mega wygniecione, bo przed chwilą sobie wyjęłam, tak wiecie, no. Ale nie martwcie się, spokojnie, nic się chyba nie stanie, jeżeli Wam pokażę wygniecione dresy, no bo przecież w nich chodziłam, teraz gdzieś je tam wygrzebałam, bo sobie przypomniałam o nich. Szare dresy, one są z New Yorkera, tutaj akurat pisze jakieś Amisu czy coś, made in Cambodia. Ale takie zwykłe szare dresy, takie trochę rurkowane, na dole z takimi ściągaczami. To jest chyba rozmiar 34. Niestety są trochę na mnie przyduże, mogłyby być mniejsze, ale już mniejszych nie było. Co mi się w nich strasznie podoba, to są kieszenie, czyli że kieszenie są dosyć spoko, a tutaj jeszcze jest taki zamek, który dodaje tak naprawdę jeszcze większego uroku dla tych spodni, więc jeżeli szukacie fajnych dresów, to w New Yorkerze są fajne, więc polecam zajrzeć. I ostatnią rzeczą są perfumy. Jak wiecie, ja mam strasznie dużo perfum, wiecie albo nie wiecie, w tym Justina i takie inne różne, a <laughs> mam kolejne perfumy, tym razem z Calvina Kleina, Euforia, tutaj Wam mogę pudełko pokazać, jak wygląda. Jeżeli chodzi o te perfumy, to jestem w nich strasznie zakochana, mam je może od 2 tygodni, a już zobaczcie, ile ich tylko zostało. Ja po prostu się kąpię w tych perfumach, ja się nimi nie psikam, ja się w nich kąpię i po prostu ja czuję je cały dzień na sobie, choćbym nie wiem co robiła, ja je czuję, więc naprawdę są mega trwałe i jeżeli chodzi o zapach, to on jest taki delikatny, słodki, ale taki, wiecie, nie przesadnie, tak, bo ja nie lubię takich słodkich perfum. Taki czuć, że delikatny, słodki, ale taki zarazem mocny, intensywny zapach, że taki bardzo kobiecy, bardzo ładny, więc jeżeli szukacie fajnych perfum, to Calvin Klein Euphoria, bardzo ładne perfumy i polecam, ja się w nich po prostu kąpię. Okej, to już by było wszystko w tym filmiku. Mam nadzieję, że coś sobie upatrzyliście, coś Wam się spodobało, z czegoś może skorzystacie. Pamiętajcie, aby napisać swój numer telefonu w komentarzach. Może nie będę dzwonić do wszystkich, jeżeli tych numerów będzie z 50, to nie wiem, czy będę do wszystkich dzwonić. Raczej wybiorę jakieś tam 10, 15 może numerów, żeby ten filmik po prostu nie trwał nie wiadomo ile, albo zrobię dwie części. Chociaż nie wiadomo też, czy wszyscy odbiorą i w ogóle zobaczymy, jak to jeszcze będzie, ale po prostu podajcie swój numer telefonu w komentarzach. Komentarze są prywatne, tylko ja je będę widzieć pod tym filmikiem, więc nie musicie się obawiać i zapraszam Was do kolejnych filmików. Mam nadzieję, że odwiedzicie mnie na moim Snapchacie, Instagramie i Facebooku i blogu oczywiście, bo jak mówiłam, jest nowy post, więc zapraszam Was do opisu, tam po wszystkie linki i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa! Ups. <clears throat> A, mi gardło boli. Dobra, zaczynamy. <clears throat> Boże, jak mi gardło boli.